Wyobraź sobie miasto, stolicę europejskiego kraju, które przez całą noc jest bombardowane przez setki dronów i rakiet. Setki tysięcy ludzi ukrywają się w metrze, w piwnicach, modląc się, by to nie ich blok został trafiony. A wszystko to zaledwie kilka godzin po rozmowie Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Przypadek? A może sygnał? Dlaczego Rosja zdecydowała się na największy dronowy atak od początku wojny właśnie teraz? W nocy z czwartego na piątego lipca mieszkańcy Kijowa przeżyli koszmar, który trudno opisać słowami. Nad ranem miasto wyglądało jak po ataku atomowym. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że Rosja wystrzeliła pięćset trzydzieści dziewięć dronów i jedenaście rakiet w jednym zmasowanym ataku. To największy taki atak od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Najpierw zaczęły brzęczeć szahedy, potem nastąpiły wybuchy. Ludzie zaczęli krzyczeć, eksplozje nie ustawały, relacjonuje czterdziestoletnia mieszkanka Kijowa Maria Hilczenko. Drony Shahed irańskiej konstrukcji, dziś produkowane w Rosji, zalały niebo nad stolicą. Wyły syreny alarmowe, a detonacje słychać było od wieczora aż po świt. W wyniku ataku zginęła co najmniej jedna osoba. Ponad dwadzieścia trzy zostały ranne. Zniszczono około czterdziestu bloków mieszkalnych. Uszkodzono infrastrukturę kolejową, pięć szkół, przedszkola i dziesiątki samochodów. Zniszczenia odnotowano w sześciu z dziesięciu dzielnic miasta. Jednym z najtragiczniejszych miejsc była dziewięciopiętrowa kamienica z czasów Z S R R, która po bezpośrednim uderzeniu rakiety zawaliła się od dachu aż po piwnicę. To był bezpośredni strzał. Część budynku została całkowicie zmieciona z powierzchni ziemi, powiedział minister spraw wewnętrznych Igor Klymenko. Atak rozpoczął się zaledwie kilka godzin po rozmowie Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Czy to przypadek, a może precyzyjnie wybrany moment? Prezydent Ukrainy Wołodymir Zełenski nazwał atak celowo masowym i cynicznym, zauważając, że pierwsze syreny alarmowe zawyły niemal równocześnie z informacjami o rozmowie Trump-Putin. Wiele wskazuje na to, że Rosja chciała wysłać jasny komunikat. Komu? Zarówno Ukrainie, jak i samym Stanom Zjednoczonym. Putin doskonale zdaje sobie sprawę z napiętej sytuacji politycznej w U S A, a każdy gest, nawet rozmowa telefoniczna, może zostać zinterpretowany jako słabość lub przyzwolenie. Później Zełenski sam rozmawiał z Trumpem. Apelował o pilne wzmocnienie ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, wspólne zakupy uzbrojenia i inwestycje w produkcję. Jednak efekty były zerowe. Trump, choć oficjalnie obiecuje dążyć do pokoju, sam przyznał, że jego rozmowa z Putinem nie przyniosła żadnego postępu. Rosja nie chce ustępstw, nie ma żadnej gotowości do kompromisu. I właśnie to może być najgroźniejszy sygnał całej tej sytuacji. Bo jeśli Kreml odbiera te rozmowy jako okazję do pokazania siły, to każde kolejne dyplomatyczne podejście może kończyć się kolejną falą rakiet nad ukraińskimi miastami. Rosja nie prowadzi klasycznej wojny. To wojna obliczona na efekt medialny i psychologiczny. A największy efekt może osiągnąć wtedy, gdy Zachód waha się, milczy lub wysyła sprzeczne sygnały. Czy rozmowa Trump-Putin została przez Moskwę odebrana jako zielone światło? A może atak miał zaszokować opinię publiczną na Zachodzie i pokazać, że bez twardej reakcji Ukraina zostanie sama? Jedno jest pewne. Ta noc nie była przypadkiem. To był komunikat. Brutalny, symboliczny i skierowany do całego świata. Ten atak to nie tylko akt wojenny. To polityczny komunikat. Brutalny sygnał wysłany w świat, że Rosja nadal dyktuje warunki gry, niezależnie od tego, co mówią zachodni politycy. Putin doskonale rozumie zachodni kalendarz wyborczy i nastroje opinii publicznej. Wie, że pomoc dla Ukrainy staje się coraz bardziej politycznie kosztowna, a zmęczenie wojną narasta. I wie też, że Donald Trump stawia na izolacjonizm i unika jasnych, jednoznacznych deklaracji wobec Ukrainy. Podczas szczytu G siedem Zełenski liczył na silne wsparcie, zarówno polityczne, jak i militarne. W szczególności zabiegał o nowe sankcje wobec Rosji oraz o obniżenie pułapu cenowego na rosyjską ropę z sześćdziesięciu do czterdziestu pięciu dolarów za baryłkę. To miało uderzyć w serce rosyjskich dochodów z wojny. Jednak Trump opuścił szczyt dzień wcześniej, unikając bezpośredniego spotkania z ukraińskim prezydentem. Nie padły żadne konkretne obietnice, nie było deklaracji, za to była cisza. Cisza, którą Rosja wykorzystała błyskawicznie, wysyłając nad Kijów setki dronów i rakiet. Czy można to odczytać inaczej niż jako test reakcji Zachodu? To nie był tylko atak na bloki mieszkalne. To był atak na morale, zarówno Ukrainy, jak i jej sojuszników. Z każdym takim ciosem Moskwa sprawdza, ile jeszcze wytrzymają i kto pierwszy się zawaha. To ryzyko wpisane w los Ukrainy. Trump ma krótką uwagę, a Putin o tym wie.
W tle dzieje się coś jeszcze. Mniej widowiskowego niż eksplozje w Kijowie, ale równie niepokojącego. Stany Zjednoczone wstrzymały część dostaw rakiet do Ukrainy, tłumacząc to obawami o własne, zbyt niskie zapasy strategiczne. To decyzja, która w realiach intensyfikującego się rosyjskiego ostrzału może kosztować życie dziesiątek cywilów. Zełenski nie owijał w bawełnę. Ukraina bez tych systemów nie będzie w stanie powstrzymać coraz śmielszych rosyjskich ataków z powietrza. Zwłaszcza jeśli Moskwa zdecyduje się powtórzyć zmasowane uderzenia, podobne do tych z początku lipca. Niemcy zapowiedziały zakupy dodatkowych systemów Patriot, aby tymczasowo wypełnić lukę. Ale nawet Berlin przyznaje, że to tylko kropla w morzu potrzeb. Potrzeby Ukrainy są wielokrotnie większe i pilne. Z każdym dniem wojny linia frontu nie tyle przesuwa się, co staje się bardziej kosztowna w utrzymaniu, zarówno pod względem militarnym, jak i politycznym. A jeśli najważniejszy sojusznik zaczyna się wahać, to Moskwa zyskuje nie tylko przewagę wojskową, ale też psychologiczną. W cieniu bombardowań Rosja zacieśnia relacje z Koreą Północną. Sergiej Szojgu, najbliższy doradca Putina, odwiedził Pjongjang po raz trzeci w ciągu trzech miesięcy. Efekt? Korea Północna wyśle tysiąc saperów do rozminowania rosyjskich terenów, pięć tysięcy robotników do odbudowy zniszczonej infrastruktury w regionie Kurska. To nie wszystko. Zachodnie wywiady podejrzewają, że w zamian Rosja przekazuje Pjongjangowi technologie, które mogą wzmocnić rozwój broni nuklearnej w Korei Północnej. Kijów przeżył jedną z najstraszniejszych nocy w czasie całej wojny. Zginęli cywile, zniszczono bloki mieszkalne, szkoły i przedszkola. Ale to nie tylko tragedia humanitarna. To też test dla Zachodu. Czy po tej masakrze Zachód podejmie stanowcze decyzje i zacznie rozmawiać z Putinem? Czy raczej stwierdzi, że z Putinem nie da się negocjować? I czy U S A i Europa przestaną grać na czas i wreszcie podejmą realne działania? A może Putin osiągnął to, czego chciał? Pokazał, że nawet największe drony i rakiety mogą zostać użyte tylko po to, by wysłać polityczny sygnał. Wojna na Ukrainie trwa już ponad trzy lata, ale jej stawka nie dotyczy tylko Kijowa czy Donbasu. To gra o przyszłość całego Zachodu, o wiarygodność sojuszy, o to, kto naprawdę trzyma ster globalnej polityki. Czy kolejne masakry i naloty będą potrzebne, by świat się obudził?
Co sądzisz o tej sytuacji? Czy uważasz, że atak był zaplanowany właśnie pod kątem politycznej demonstracji siły? Czy Trump powinien był zareagować inaczej? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Subskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat, by nie przegapić kolejnych materiałów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.